Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, pewnego rodzaju tradycją stało się już, że za każdym razem, kiedy jestem na rekolekcjach w Dubaju, to nagrywam nocnego vloga z balkonu, z Dubajem w tle, o dosyć poważnych sprawach. Lat temu chyba 5 albo 6 nagrałem pierwszego pod tytułem chyba Nie poddawaj się, który, jak się okazało, był wielu z was potrzebny. To był taki moment, kiedy przeżywałem naprawdę bardzo trudną sytuację, z którą nie umiałem sobie poradzić, dlatego nagrałem tego vloga. Rok później wylądowałem również w Dubaju, no właśnie, w zupełnie innej sytuacji, w sytuacji, która zmieniła to, co wydawało mi się, że będzie nieuniknione. I wtedy nagrałem kolejnego vloga, chyba kiedy nie dajesz już rady, to mam receptę. Kochani, jestem znowu w Dubaju na rekolekcjach i pomyślałem, że trzeba by nagrać trzeci odcinek tego nocnego vloga o tej samej tematyce. Gadanko będzie oczywiście po czołówce, więc zobaczcie ją, a potem posłuchajcie. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, ten balkon dubajski będzie mi się zawsze kojarzył z tą jedną trudną sytuacją. To nie jest oczywiście ten sam balkon, bo to jest trzecie mieszkanie, w którym mieszkają moi przyjaciele, ale zawsze to jest jakiś dubajski balkon. Wydarzyło się wtedy coś bardzo trudnego dla mnie. Skrzywdziła mnie w ogromny sposób pewna osoba i to była taka krzywda, która byłem wtedy przekonany, wtedy, lata temu, że ona naprawdę zakończy moje życie. To było coś tak okropnego, tak ohydnego, tak strasznego i taka mnie ogarnęła wtedy ciemność, że byłem przekonany, że to się już nigdy nie odmieni. W ciągu roku tak się stało, że oczywiście wszystko się zmieniło. I właśnie, kochani, o tym chciałbym jeszcze raz. W sensie nie powtarzając oczywiście tego samego, co wtedy, chociaż tak naprawdę może to w kółko jesteśmy w tej samej sytuacji, ale może ktoś z was właśnie przeżywa takie coś i może te słowa będą mu potrzebne. Kochani, są takie sytuacje w życiu, są takie momenty, kiedy wydaje nam się, że już nigdy nic się nie zmieni. Kiedy dopada nas jakieś nieszczęście, jakaś tragedia, coś dzieje się okropnego, strasznego, co zamyka nas w takiej, wiecie, ciemnej klatce, gdzie wydaje nam się, no po prostu nie ma wyjścia. Zawsze będę już po prostu w takim tyłku, za przeproszeniem, życia i to się nie odmieni. Ja dzisiaj mówię to w bardzo dobrym stanie. Nie przydarzyło mi się w ostatnim czasie nic równie ciężkiego i równie strasznego jak wtedy, ale nie wątpię, że takie momenty w moim życiu jeszcze będą, bo pewnie będą.
Kochani, wtedy trzeba sobie przypomnieć jedną rzecz. Ja wiem, że ona nie daje żadnej odpowiedzi szybkiej, że ona nie daje żadnego natychmiastowego rezultatu, ale trzeba sobie przypomnieć jedną bardzo banalną myśl. Myśl, która się może w ogóle wydawać absolutnym truizmem, absolutnym takim, nie wiem, zapychaczem po prostu umysłu, ale która naprawdę jest jedną z najważniejszych prawd życiowych. Kochani, życie, nasze życie jest absolutnie i zawsze zmienne i nigdy nie będzie tak, jak jest teraz. Kochani, jest tylko jedna rzecz w życiu absolutnie niezmienna. I przepraszam, że mówię rzecz, bo to nie chodzi oczywiście o rzecz, bo chodzi o Pana Boga. On jako jeden, jedyny we wszystkim, co istnieje, ma w sobie pewną niezmienność. Ma niezmienność miłości, ma niezmienność pokoju, ma niezmienność szczęścia, ma niezmienność chęci bycia z nami, ma niezmienność tego, że upodobał sobie w nas. Ale kochani, poza tym, poza tą jedną niezmienną w życiu, wszystko jest zmienne. I kochani, wiem, że to zdanie to jest truizm, ale to jest jedno z najważniejszych zdań życiowych. Kochani, a to oznacza, że nasze życie na pewno się zmieni. Jeżeli jesteśmy w dobrej sytuacji, w genialnej sytuacji, w fantastycznej sytuacji, kochani, to się zmieni. I to jest, można powiedzieć, zła nowina. Na pewno przyjdzie taki czas, kiedy ta fantastyczna sytuacja nie będzie już taka fantastyczna, tylko przyjdą trudniejsze czasy i tak będzie. I dopóki będziemy żyli takim pragnieniem, ale jakbym chciał, żeby to się nigdy nie zmieniło, chciałbym, żeby zawsze było tak, jak jest. Panie Boże, tak Cię proszę, żeby mi się nigdy to nie odmieniło, co mi się zaraz dzieje. Odmieni się. Życie jest zmienne. Ale uwaga, kochani, ta zła nowina jest również bardzo dobrą nowiną, bo jeżeli jesteś w jakiejś totalnie złej sytuacji, sytuacji, która wydaje się nie mieć żadnego sensu, która cię niszczy, która po prostu cię zabija. Uwaga, ona również się zmieni. I każda myśl, która w twojej głowie powstaje, która ci mówi, tak już będzie zawsze, ja się nigdy z tego nie wykaraskam, ja nigdy, nigdy tego nie odmienię. Uwaga, to się zmieni. No i wtedy mówiłem w tym vlogu, pamiętaj, że za rok o tej porze będziesz w innej sytuacji. Kochani, oczywiście ten rok to jest pewnego rodzaju symbol. Ten rok czasem może trwać miesiąc, a czasem ten rok może trwać kilka lat. Uwaga! Ale na pewno przyjdzie taki moment, że sytuacja się zmieni. To jest oczywiście, kochani, zdanie z historii Abrahama, mam nadzieję, że to pamiętacie, nie? Gdzie anioł powiedział do Abrahama, a raczej do jego żony, znaczy może do ich obojga tak naprawdę, gdy powiedział: Saro, pamiętaj, za rok będziesz pieściła syna, czyli to, co wydawało ci się, że nigdy się nie zmieni, bo ona była staruszką, która nigdy nie mogła począć syna, no bo w tym wieku to było niemożliwe, usłyszała, za rok będziesz w innej sytuacji. Jeżeli jesteś teraz w jakiejś beznadziejnej sytuacji, w jakiejś sytuacji, z której nie ma wyjścia, sytuacji, która cię zabija, sytuacji, która totalnie, całkowicie rozwala i po prostu niszczy twoje życie. Broń Boże, nie próbuję ci powiedzieć, nic się nie dzieje. Broń Boże, nie próbuję ci powiedzieć, nic nie rób, czekaj, że coś się zmieni. Nie. Zrób wszystko, co możesz zrobić, żeby tę sytuację zmieniać, ale jeżeli czujesz totalną bezsilność, jeżeli naprawdę masz taką świadomość, że podjąłeś wszystkie możliwe kroki, wszystkie możliwe próby wyjścia, pewnie nie podjąłeś, ale jeżeli tak nawet jest, że wszystkie możliwe jakby warianty już po prostu tego, jak sobie pomóc, spróbowałeś wykorzystać, Naprawdę twoja sytuacja za miesiąc, za dwa, za pół roku, za rok, nie wiem kiedy, ale będzie wyglądała inaczej, kochani, bo w życiu wszystko się zmienia. Mówiąc już takim zupełnym truizmem, tak? Pantarej. Kochani, naprawdę rzeka płynie. Kochani, jak patrzę na moje życie, w moim życiu ja tego jakoś szczególnie doświadczam, dlatego też ośmielam się wam to mówić. W moim życiu nie ma żadnej stałości. Ja jestem co parę dni w innym miejscu. Jestem w tej chwili w Dubaju, za chwilę będę w Australii, potem wrócę do Polski, potem polecę do Zambii, potem polecę gdzieś tam, potem będzie to, potem będą Katowice, potem będą Kozie Głowy, a potem <laughs> będzie jeszcze coś, nie? Oczywiście proszę się nie przywiązywać do tych nazw. Teraz mówiłem tak z głowy to, co mi tam się pamiętało. Ja nieustannie odczuwam coś takiego, że Boże, dlaczego nie jest tak jak w zeszłym tygodniu, a dlaczego kolejny miesiąc nie wygląda tak jak poprzedni? Czasem mnie to oczywiście boli, bo się dzieją dobre rzeczy, chciałbym, żeby trwały dłużej, ale czasem, kochani, to jest moja jedyna nadzieja, której się czepiam. No i wtedy, kiedy byłem w takiej ciemności, kochani, naprawdę byłem w takim momencie, że myślałem, że moje życie się skończyło poważnie. Przepraszam, że nie mówię wam o szczegółach, ale to jest bardzo prywatna, osobista rzecz. I też ta krzywda, którą mi wyrządzono, ja nie chciałbym, żeby ona była publiczna, nie? No, ktoś to zrobił i zrobił, to jest sprawa między nim a Bogiem. On mi naprawdę, ten ktoś po prostu zniszczył życie. Prawie że. No właśnie, jak się okazało, nie zniszczył. Ale byłem przekonany, że moje życie jest zniszczone. Że ja po prostu... To było totalnie niesprawiedliwe, ja sobie na to niczym nie zasłużyłem. Mam takie rzeczy w życiu, które wiem, że zasłużyłem oczywiście, bo zrobiłem coś złego, tak? Nie, tam nie. Tam jestem przekonany, że po prostu mnie stuprocentowo, straszliwie, ohydnie skrzywdzono. I to tak skrzywdzono, że naprawdę byłem przekonany, że moje życie się już nie podniesie. Jestem tu, gdzie jestem dzisiaj. Jestem bardzo szczęśliwy. Wiem, że przyjdą trudne momenty, pewnie będę może znowu bardzo nieszczęśliwy, ale one się potem znowu zmienią. Kochani, bo życie ciągle się zmienia. Wiem, że to jest truizm, ale to jest bardzo potrzebny truizm. Wypychaj ze swojej głowy, z tego swojego myślenia, gdzie ci szatan podpowiada, tak będzie zawsze, będzie tylko gorzej, zobaczysz, nigdy się z tego nie podniesiesz, nigdy z tego nie wyjdziesz, zawsze będzie źle. To jest nieprawda. To jest jego kłamstwo, to jest jego oszustwo, to jest jego po prostu wierutne kłamstwo, które nie wolno ci wierzyć. Dlatego, że życie nieustannie się zmienia. Tylko Bóg jest niezmienny. Poza Bogiem wszystko w życiu jest zmienne i czasem to jest niezbyt wesołe, bo kończą się dobre i piękne rzeczy. Ale czasem to jest, kochani, największa, a czasem jedyna nadzieja, jaką mamy, że naprawdę kiedyś będzie indziej. Będzie inaczej. I kochani, mówię, to nie ma być zachęta do, wiecie, do bezczynności. To nie ma być zachęta do tego, że w takim razie to będę po prostu czekał, aż coś się zmieni. Nie, rób co się tylko da, żeby tą swoją sytuację odmienić. Ale jeżeli nie przynosi to efektu, jeżeli nic się nie zmienia, to pamiętaj, będzie inaczej za jakiś czas. Wszystko oprócz Boga w tym życiu, w tym świecie, w każdym z nas ciągle się zmienia i twoja sytuacja nie jest ostateczna.
Moi drodzy, moi mili, moi kochani, bardzo wam serdecznie dziękuję za to kolejne spotkanie. Przypuszczam, że już pewnie jednego vloga z Dubaju oglądaliście, takiego dziennego, normalnego. Jeszcze będzie pewnie jeszcze jeden taki dzienny, normalny, a potem kolejny pewnie z Australii i tak dalej. Bardzo się cieszę, że znowu zaczęło się takie normalne, rekolekcyjne życie po całym świecie. Też, kochani, a propos tych normalnych rzeczy, niektórzy pewnie już widzieliście, robimy, kochani, tuż po Wielkanocy wielkie wielbienie w Gdańsku, w Ergo Arena. Są jeszcze bilety, bardzo was zapraszam. Zajrzyjcie do opisu pod filmem. Wielkie wielbienie BŁOGOSŁAWIENI w Ergo Arena w Gdańsku, Sopocie. Jeżeli tylko możecie, macie czas i możliwość przyjechania, bardzo was serdecznie razem z Tomkiem Nowakiem, ojcem i razem z Owcą zapraszam. Kochani, to tyle na dzisiaj. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny spotkaliśmy się z dubajskiego balkonu. Może kiedyś znowu będę w Dubaju i wtedy pewnie znowu pojawi się nocny, balkonowy dubajski vlog. Ściskam was, pozdrawiam, błogosławię i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Z Bogiem, pa pa.